Cześć, witam w moim garażu. Dziś nadszedł czas dotrzymać obietnicy. Podczas wideorelacji z budowy mojej instalacji sprężonego powietrza obiecałem, że zrobię update, jak sprawdza się ta instalacja sprężonego powietrza zbudowana z rurek PEX, jak, jak poradzą sobie przez dłuższy czas użytkowania filtry, które miały być filtrami Rectus, ale niestety tymi filtrami nie były. Były to jakieś tam zamienniki, najprawdopodobniej wyprodukowane gdzieś w Chinach, także te filtry no, budziły moje wątpliwości, ale mimo wszystko założyłem je, zamontowałem do tej instalacji sprężonego powietrza i dziś opowiem, co i jak po kolei się działo z tą instalacją sprężonego powietrza, jakie są wrażenia właśnie po mniej więcej, no niebawem minie rok, jak tą instalację mam, także po tym czasie, jak ta instalacja się sprawdzała, czy były jakieś problemy i jak to wszystko funkcjonuje. Zapraszam do oglądania. Ok, teraz tak dla przypomnienia, jak ta moja cała instalacja była zbudowana. Tutaj mam na dole kompresor. Od kompresora rurką PEX dwudziestką, tu do góry śmiga do zbiornika pięćdziesiąt litrów. Jest to dodatkowy bufor oraz dodatkowy jakby odwadniacz, który zbiera kondensat. Tam się ostatecznie chłodzi powietrze i tutaj tą rurką u góry dopiero powietrze trafia do pierwszego filtra czterdzieści mikronów, rurką, później na dół do trójników, filtr, filtroreduktor z filtrem pięć mikronów, tutaj już przez ścianę do szybkozłączek i pod spodem filtroreduktor czterdzieści mikronów z naolejaczem, tutaj też przez ścianę do szybkozłączki. Jest to część dla zasilania narzędzi pneumatycznych smarowanych mgłą olejową i tutaj na dole spust kondensatu. Ogólnie, jeżeli chodzi o samą instalację zbudowaną z PEX, nie było żadnych problemów, żadnych nieszczelności. Bardzo fajnie się ta instalacja na tych rurkach PEX sprawdziła. Nic nie musiałem poprawiać, także wszystko w jak najlepszym porządku. Ogólnie tak z praktyki, jak to wszystko działało, to Tu w zbiorniku u góry zbiera się no, dość sporo kondensatu. Także tutaj dobrze, że mam zrobiony odwadniacz. Tutaj mogę spuścić kondensat, który się zbiera w tym zbiorniku. On jest powieszony z lekkim spadem, także ten kondensat tutaj się zawsze zbierze i mogę go spuścić, a jest go całkiem sporo. Ogólnie kompresor, który posiadam, jest to Magtech Sky sto. Jest to wersja na siłę. On dość mocno grzeje powietrze i ta rurka w sumie tutaj przy ścianie idąca do tego zbiornika, ona jest praktycznie cały czas ciepła, naprawdę dość dobrze ciepła. Nawet ten zbiornik się nagrzewa, także no wypadałoby albo dać dłuższą rurkę, gdzieś jakąś tam może chłodnicę pomyśleć do, do tej instalacji, bo szczerze mówiąc no te, te powietrze jest troszeczkę za ciepłe moim zdaniem, chociaż nie było żadnych problemów, jeżeli chodzi o powietrze, jakość tego powietrza do lakierowania, to życzyłbym sobie, żeby to powietrze jednak było troszeczkę chłodniejsze. Także tutaj, jeżeli chodzi o to rozwiązanie, ten dodatkowy zbiornik jest całkiem fajnie. Daje mi to łączną pojemność stu pięćdziesięciu litrów powietrza do prac tutaj moich garażowych, także uważam, że to jest w zupełności wystarczająco do takich amatorskich zabaw. Odnośnie filtrów, tutaj jest pierwszy filtr, właśnie ten za zbiornikiem, czterdzieści mikronów, on robił największą robotę. Tutaj się w nim zebrało bardzo dużo kondensatu. Ja tutaj sobie taki wężyk puściłem jeszcze dodatkowo. On leci tam sobie niżej, żeby mi tu nie chlepało po ścianie, bo tego kondensatu naprawdę sporo się zbiera. Zobacz, tutaj jest prawie pół zbiornika. Ja już wcześniej spuszczałem ten kondensat, także jest dość dużo tego kondensatu tutaj się, się zbiera w tym filtrze. Jeżeli chodzi o e, jakość tego filtru i czy były z nim jakieś problemy, no niestety były problemy. Tutaj e, z tą kostką, tutaj z tej strony, jak i z tej strony puściły gwinty. Tutaj, gdzie mocowana jest ta kostka do korpusu tego filtra. O ile tutaj udało się łatwo rozwiązać problem, dałem dłuższą śrubę, skręciłem i to trzyma. Tak tutaj już niestety z tej strony, mimo dania długich śrub, no to puszczało. Było tak, że wracałem na przykład następnego dnia, by dokończyć pracę. W instalacji było troszeczkę jeszcze powietrza i witała mnie niefajna sytuacja, gdy tutaj sprężone powietrze po prostu rozerwało ten klocek, te śruby po prostu były wyrwane, te gwinty. No i zamiast kontynuować pracę jakieś tam zaplanowane, musiałem naprawiać dwukrotnie w sumie ten filtr, aż w końcu zwyczajnie skleiłem tutaj specjalnym takim klejem.
Te, ten gwint, wkręciłem, skręciłem to i po wyschnięciu tego kleju jest już w końcu i nareszcie spokój. Także tutaj z tymi kostkami były w sumie jedynie problemy, bo tak filtr sprawuje się bardzo dobrze, jest szczelny, no i w sumie robi swoją robotę. Tutaj według tej mojej instalacji następny filtr to jest filtroreduktor. Tutaj też niby Rectus, podróba oczywiście. Co do samego reduktora jest wszystko ok, nie mam żadnych zastrzeżeń. Dobrze reguluje ciśnienie, trzyma te ciśnienie, także jest ok. Tutaj w sumie nie było też problemów z tymi kostkami, one się nie powyrywały, te gwinty, tak jak było w przypadku tamtego filtra. Tutaj jest wszystko ok. Jeżeli chodzi o działanie filtru, też jest wszystko jak najbardziej w porządku. Jako drugi filtr właśnie, ten pięć mikronów, tutaj w odstojniku nie zebrało się dużo kondensatu. Ja tutaj ani razu jeszcze nie spuszczałem kondensatu przez cały czas eksploatacji. Nie wiem, czy tu będziesz widział. Tutaj wody się zebrało naprawdę troszeczkę, jest aby na dnie. Ja tutaj już wcześniej poluzowałem to, żeby móc Ci pokazać. O, dokładnie. Także tyle kondensatu zebrało się w sumie przez ten niemalże rok. Także tak to wygląda. Jest trochę tego kondensatu, ale jak na tak długi okres to naprawdę nie jest tego dużo. Filtr pięć mikronów nie jest jakoś mocno zabrudzony, chociaż robi wrażenie tak jakby był nasączony czymś. Taki się zrobił, był bielutki, teraz jest taki jak kość słoniowa. To w kamerze tak nie widać. No ale wydaje mi się, że robi swoją robotę tak jak należy. Ok, ten kondensat śmigniemy. Teraz, no tutaj to jest stare kino, to jest niezawodne, sprawne. Tego kondensatu tu się ledwo widać. Za dużo nie zebrało, naprawdę dużo go tutaj nie ma. No liwiarka też swoje robiła. Szlifowałem dużo szlifierkami oscylacyjnymi, także dużo tego naprawdę się tutaj nie zebrało. Zobaczymy jeszcze tutaj, czy na końcu coś jest.
No, nie wiem, czy to widziałeś, ty. Coś tam kapnęło. Minimalnie coś tam kapnęło. No dużo tej, tej wody się tutaj w tej instalacji nie zebrało. No ten filtr u góry robi największą robotę. Tam naprawdę dużo tej wody się zbiera. No i tutaj w tym moim dodatkowym zbiorniku. Tutaj w tej dalszej części już instalacji nie ma dużo wilgoci, co widać też po filtrach tutaj, które są. Także tutaj praktycznie mało co tej wody się zbiera. Także no tyle, tyle na dzień dzisiejszy. Podsumowując, instalacja zbudowana na bazie rurek PEX jak najbardziej się sprawdza. Obciążana jest ciśnieniem dziesięć bar i nie pojawiło się przez ten czas, który użytkuję tą instalację, nie pojawiły się żadne problemy, żadne nawet niepokoją-, niepokojące sytuacje, przecieki, nie wiem, nieszczelności, nic takiego się nie wydarzyło. Wszystko jest w jak najlepszym porządku, także rurki PEX tutaj się super sprawdzają. Jeżeli nie widziałeś filmów, w których pokazuję właśnie, z czego zbudowałem tą instalację dokładnie, jak ją zbudowałem, na bazie jakich elementów, obejrzyj sobie filmy. Mam trzy części na kanale z budowy tej instalacji sprężonego powietrza. W pierwszej części pokazuję, jak zrobić ten zbiornik dodatkowy, jak zrobić, no jak montuję w sumie ten zbiornik, tam spawam te wyprowadzenia i, i cały zamysł tej, tej konstrukcji mojej. W drugiej części pokazuję wszystkie elementy tej instalacji po zakupie, wszystkie graty, opowiadam co do czego, jaki jest w ogóle plan. Tam właśnie też wspominam o tych filtrach niby RECTUS, miał, miał być RECTUS, ale tam akurat popełniłem błąd i nie doczytałem w ofercie, gdzie na końcu było napisane, że są to e, odpowiedniki, takie, e, tam było bodajże tak napisane, że są to dokładne kopie oryginału filtrów RECTUS, bodajże takie zdanie tam było napisane, także tego nie doczytałem, była dobra cena, bach, poszło, no i mam takie podróby. No i problemy były w sumie tylko z tym filtrem czterdzieści mikronów u góry, zaraz za zbiornikiem, który pokazywałem przed chwilą. A tak poza tym filtry są jak najbardziej ok. Także nie wiem, czy można polecać, twoja decyzja, cenowo są korzystne, ale znowu filtr oryginalny Rectusa nie jest znowu aż tak drogi, żeby sobie nie móc na niego pozwolić. Także tutaj jest decyzja dla Ciebie. Ok, w tym filmie to już wszystko, także dzięki za oglądanie, trzymaj się i na razie.